Nadal jesteśmy w Lubiążu. A dlaczego jeszcze raz chciałam coś pokazać? Tam przez tą bramę, jak się przychodzi, znajduje się karczma cysterska. Nie zdążyłam zrobić zdjęć tego, co jedliśmy, ale powiem jedno. Ceny są przystępne. Obsługa jest bardzo miła, wszystko jest świeże. Ja tu wezmę może jeszcze bliżej. O, przez tą bramę. Chociaż z każdej strony się trafi. Tu ten dach, który widać, to jest właśnie od karczmy. Można zjeść obiad, napić się czegoś na humor, <laughs> kawy, herbaty, zimne napoje, ciasta, desery. My wzięliśmy, znaczy ja wzięłam barszcz czerwony z uszkami, rewelacyjny, naprawdę przepyszny. Mój mąż żurek i naprawdę potrawy smakowały jak w domu. Drugie danie tak samo. Także polecam karczmę cysterską, znajdującą się tutaj przy zespole przyklasztornym. Ceny są naprawdę przystępne, a przede wszystkim wszystko jest pyszne, świeże, podane z uśmiechem. Teraz nie mogę tam już zrobić żadnego zdjęcia, dlatego że jest bardzo dużo osób, a nie chciałabym nikomu przeszkadzać. Przyjechaliśmy, mogłam zrobić wtedy, ale nie przewidziałam, że będzie tyle ludzi i każdy będzie czekał na stolik. Można zjeść na zewnątrz, przy ławach, przy stolikach albo w środku. Stoliki są pięknie nakryte. W ogóle to miejsce zaprasza, żeby sobie posiedzieć, odpocząć po zwiedzaniu. My tak usiedliśmy, że mieliśmy widok na ten zespół pocysterski i naprawdę przyjemności na talerzu, przyjemności przed oczami. Przepiękna pogoda, słońce świeci i widok na ten wspaniały zespół poklasztorny. Zachęcam do szukania wiadomości o tym miejscu, do przyjechania tutaj, do zdobycia wiedzy. Mój błąd, znaczy może nie błąd, to była niespodzianka, dlatego ja nie poczytałam wcześniej o tym miejscu. Jesteśmy tu ponad 2 godziny, a ja jeszcze nie mogę wyjść z szoku, że tu jest tak pięknie, a ten cały zespół jest po prostu ogromny. I jak mówiła pani przewodnik, to są 3 Wawele. Naprawdę to robi wrażenie.
Jest tutaj, z tego co pani przewodnik mówiła, 98 mają mumii, to znaczy osób, które tutaj zostały pochowane. Niestety na ten moment nie są te miejsca tam w piwnicach udostępnione, dlatego że no, stan jest taki, a nie inny. Jeżeli fundacja pozyska środki, będą mogli to uporządkować w taki sposób przystępny dla zwiedzających, wtedy jak najbardziej będzie można tutaj przychodzić. Przed wejściem, tam gdzie jest kasa, jest takie wielkie szklane naczynie, nie wiem, skrzynia. I tam można rzucać datki, żeby tak dołożyć się troszkę do odbudowania tego wyjątkowego miejsca. Można tutaj kupić książki o Lubiążu w środku, zakładki, magnesy i chyba jeszcze jakieś pamiątki. Także zapraszam do Lubiąża, naprawdę warto.